14 grudnia tu w Bydgoszczy jestem obdarowana prezentem świetlistym, energetycznym, pachnącym i leczniczym olejkiem od Moniki, Piękna po chińsku. Dziękuję, Moniko. Jest to zapach, który od razu przypadł mi do serca. Dziękuję.
Czy wiesz, co to jest energia Qi? Ach, mamy sekret energii Qi w takiej małej buteleczce. Energia Qi, energia życia, ma wiele nazw. Ale ten olejek, a są różne na rynku, to jest jedne cudo. Kiedy sobie dasz na nadgarstki, kiedy dasz sobie wokół tu, na skronie, tu, tu i tu. I tu. Co się dzieje w energiach? To nie tylko zatoki się rozluźniają, oczyszczają. Jest lepszy wdech i wydech, głębszy, swobodniejszy, ale różne śmieci energetyczne rozpływają się. Jest jaśniejsza myśl, poprawia się pamięć i chce się żyć. Tylko taki olejek, sekret energii Qi.